Siema, poprowadzę nowego Let's Playa Gothic 2.
Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
No cóż, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Czuję się, jakbym przez 3 tygodnie leżał przygnieciony ciężkim...
No, zaczynajmy.
Mam... Mówisz... Mówię o swym był to by jego
Przyspieszę tę rozmowę, skrócę, bo no nie chce mi się tego tak długo słuchać.
Potrzebuję broni.
Zajmie to, bo zajęło trochę czasu.
Co możemy zrobić?
Ja skrócę, powiem wam tyle, że no, mamy zdobyć oko Innosa, że były smoki i tak dalej.
Wyruszę w drogę.
Mamy się udać do miasta. I takie pitolenie. No tutaj mamy przycisk. Jeśli ktoś jeszcze nie zna, to proszę bardzo, otwiera te kraty. No tutaj za wiele nie ma, ale jak na początek gry jak najbardziej się przydaje. Jest to mój pierwszy let's play, jaki odcinek. Zapraszam więc do komentowania i zwracania jakichś uwag, porad, żeby let's play były coraz lepsze. Mam nadzieję, że wam się spodoba to w moim wydaniu. Schodzimy teraz na dół. Tutaj już nic nie ma na poziomie tym. Nie wiem, dlaczego tak laguje czasami. Kuferek. Tutaj jakieś są śmieci, pochodnie i te inne. Woda. Tak jak mówiłem, jest to podstawowa część. Bez dodatku. Ze względu na to, że pierwszy raz nagrywam, więc nie chciałem coś krótszego. A dodatek jest, no cóż, dosyć długi.
Więc nie chciałbym, żeby to było zbyt długo. Dobrze, tak więc idziemy w świat. Odwiedzimy po drodze Lestera. Schodzę do doliny. Zabiłem biedną owieczkę, niczemu niewinną. Dżin sztylet. Tutaj mamy pierwszego stworka, goblin. Jak widać, nie stanowią żadnego problemu. Roślinki zbieram, bo przydadzą się na pewno. Jak nie teraz, to później. Tutaj mamy w tym lasku drzewo, jakieś kolejne strzały, łuk, zwoje. A i tak. Dalej. O, strzała jeszcze jedna. Dobra, to chyba wszystko. Załóżmy ten kozacki łuk. Mamy kolejnego goblina.
Nic tu nie ma.
O i grzybki. No raczej je zbieram, bo to mi pomoże. Ze względu na to, jaką drogę odbędę, bo planuję zostać magiem. Więc te grzybki no, przydadzą się w przyszłości. Tutaj trzy gobliny. A i skurczybyki mi trochę odjęły.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
Ale to i tak nic niewiele.
Nic tu nie ma.
Kuferek mamy. No co tam jeszcze? No właśnie, esencja many. Czy tam eliksir. Zawsze się nie mogę połapać, który to jest który. Ważne, żeby jak najwięcej regenerował. Tutaj może zrobię tak, bo... Co ja zrobiłem? O nie. Szok. Tutaj będą polne bestie. Zabiję jedną.
Z kuli ognia, bo mogą mnie zabić. A tą drugą postaram się na solo. Nieźle, było gorąco. <laughs> Prawie by mnie zabiła.
Niczego tu nie znajdę.
Podejrzewam, że jeszcze nie jedna taka sytuacja będzie, gdy otrę się o śmierć. Mam nadzieję, że będzie najmniej deadów, żeby ciekawiej się oglądało. A nie jak połowa odcinka jest wczytywania. No ale zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. O, słychać już wilki, chociaż no sporo jeszcze mamy do nich. Tutaj jest jakiś chyba ludzik. Znaczy, był ludzikiem. Dobra, chyba wszystko. Zapiszę. Uleczę się. Ale mam już tych lak. Kto by pomyślał. Chciałbym, żeby moje odcinki trwały, tak myślę, że będą trwać od jakichś 9 do no, maksymalnie 15 minut. Nie planuję, żeby więcej trwały. Zresztą nie można chyba. Skurczybyk. Ugryzł mnie. Mam ich w taki sposób, że cały czas walę, uderzam klawiszem w górę i one... O, ten się zabugował jak zwykle. Jak widać, to dobry sposób, one nigdy się nie ugryzą. Tam będzie zaraz ognisko i o ile się nie mylę, Lester.
Gdzie one są, te wilki?
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
O, tam. Coś słaba widoczność jest, nie wiem dlaczego. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, jest. No nie chciałbym coś, bo to punkty doświadczenia, które są na początku, no ważne.
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
Gdzie ten szczur się polas? Ciul, nie ma go. Mam to gdzieś. Idziemy teraz pogadać z Lesterem. Który no cóż, trochę mu się tam z psychą coś nie tak ma.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę,
No ja też jestem bardzo szczęśliwy.
Lester?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, a Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie.
No super. No co się stało?
Co ci...
Po upadku Śniącego bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
No i okaże się dopiero wyjaśnić to, co się z nim stało w trzecim lub czwartym rozdziale.
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako dosz... Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smok.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki...
Jak długo się ukrywasz?
Jak...
Nie wiem dokładnie, kiedy tu przybyłem wieczorem, ale jak się obudziłem następnego dnia...
Masz na myśli wieżę Xardasa?
Xardas, ten nekrom...
Spokojnie, to on wyciągnął.
Porozmawiaj z Xardasem.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym ci...
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem?
Smoka, tak.
Znowu?
Może nie aż po uszy, w każdym razie jeszcze nie.
Ale będziemy.
Cóż, w porządku. Najpierw muszę trochę odpocząć. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
Na razie zakończę tutaj ten odcinek. Piszcie komentarze. I niedługo wstawię kolejny. Do zobaczenia.